No siema.
Jak tam, chłopie?
Gitara, chłopie, niedziela piękna jest.
Wstałeś już?
Jak piąta rano wstałem, no co ty, wariacie.
To dobrze, to dobrze.
No to się cieszę.
Jak tam żyjesz?
Bardzo dobrze, wypłaciłem pieniążki, dzięki za przelew.
O, to dobrze żyjesz.
No. No.
Dobrze żyjesz.
A Gniewomir wrócił z trasy, chłopie?
Co?
No, czy wrócił?
Tak, tak.
A.
Gniewomir wrócił z trasy.
To lecę go odwiedzić.
Nie, nie, nie jedź tam do niego teraz w odwiedziny.
Czemu, a co? Czemu?
Absolutnie nie jedź, chłopie.
A co się dzieje? Obraził się?
On teraz zapina Bernadettę.
Uuu, to może majty chociaż powącham.
Bo mi napisał, nie? Nie, nie, tam nie jedź, bo go nie było, wiesz, dwa tygodnie z kiszonką jeździł.
A to... A, a to diabeł. Aha.
Także teraz, yy, wiesz, nie, tam, tam mu nie, nie przeszkadzaj, nie?
No to w porządku. No dobra. Jak tam chcesz.
Słuchaj, wpadnij do mnie na obiad, co?
Tak? Uuu, a głodny jestem.
Genowefa moja bigosu nagotowała.
O chłopie. Może...
Będziesz?
No będę, a wziąć coś?
No fajnie.
Wziąć coś, chłopie?
No.
Dziobniemy coś?
Możesz wziąć jak chcesz. Weź pół litra, nie?
No to wezmę, ale spirytusu.
Wystarczy, chłopie. Ja wiesz, u mnie tam jest zawsze wszystko, także.
No ja wiem, to znowu, znowu będzie cyrk.
No ale możesz wziąć tam, pogadamy sobie.
No dobra, no to ja będę.
Dobra, narka.
No, trzymaj się.